Ogólnie jest to druga część całego filmu, także najpierw obejrzyjcie część pierwszą, link do niej jest w opisie oraz na moim kanale.
Witajcie w sercu zimowej wioski, dzielnicy handlowej. Nie no, ale tak szczerze uważam, że jak jest właśnie blisko świąt, czy tam w okresie Mikołajek, to właśnie yy, tak bardzo często się gdzieś spotyka właśnie jarmarki yy, na, w jakichś większych miastach. I mam wrażenie, że to się teraz przeniosło do Star Stable. Tu znaleźć można sklepy dla jeźdźca i konia. Co, co takiego, panie Krasnalu? Nie, przykro mi, nie mamy nic w pana rozmiarze. Przejdźmy do kolejnego punktu. Ale w ogóle skoro już tu właśnie jesteśmy, to yy, pojedźmy sobie, zobaczymy, co, te, co tutaj jest do kupienia. Mm, trochę słabo. W sensie było to już wszystko w zeszłym roku. Nie ma tu nic nowego, niestety. W ogóle stopów jest tylko to. Dobra, kupimy to, bo mam dosyć dużo na razie tych klejnotów. Ale powiem wam, że trochę słabo, że yy, nie ma już nic więcej yy, na górę do kupienia. Został tylko ten kartigan. Yy, ogólnie uważam, że skoro nie dodawali niczego nowego tym razem, to mogli jakby mm, chociaż zostawić tamte ubrania z zeszłego roku. Fotobudki. A, czyli dobra. Yy, bo myślałam, że właśnie nie będzie takiej oprowadzanki, ale jednak jest. Taka może nie do końca taka sama co w zeszłym roku, bo tam już było od początku była oprowadzanka, a tutaj nie, ale póki co to bardzo fajnie się właśnie prezentuje yy, całościowo. Bałwan Śnieżek, kochany, prawda? Krasnale i bałwanki pasują do siebie jak lód i krak. Aż chce się krzyczeć z radości. Jeśli chcecie pomóc Śnieżkowi odpowiednio się ubrać, wystarczy podejść z nim i porozmawiać. Wszystko wyjaśni. Fajnie, że zostawili te zadania z zeszłego roku, bo tu właśnie można było dostać y, klejnoty świąteczne. Także y, fajnie, znaczy nie klejnoty, te żetony świąteczne. Y, I można było go właśnie ubierać, robić sobie różne zdjęcia. Zoe, po, pojedź do kolejnego punktu wycieczki. Ruszajmy. Dobra, ogólnie mała zmiana planów. Zrobimy sobie jednak teraz bałwana. Yy, I zaraz do was wrócę, jak już go skończę. Ocencie go w komentarzach od jeden do dziesięciu. trzy, dwa, jeden. Dobra, ogólnie tak się prezentuje efekt finalny bałwana. Myślę, że wyszedł y, całkiem y, niecodziennie, y, ale według mnie fajnie, bo zazwyczaj lubiłam takiego zwykłego basic bałwanka, a teraz wyszedł właśnie taki ciekawy. Dobra. Konie, wiem, że krasnale kochają konie. Może zeskoczycie ze swojego wierzchowca i pobawicie się z innymi zwierzętami.
Dziękujemy za udział w tej wycieczce. Mamy nadzieję, że znów się zobaczymy. Dobra, ogólnie sobie teraz zobaczymy na te konie. Sol wygląda tak. Powiem wam, uważam, że gdyby nie ta cena, to bym na pewno je kupiła, bo one są na pew- naprawdę lepszy, jednymi z lepszych magików. No może ten tak stricte nie kojarzy się z zimą i on jest właśnie taki bardziej mm, letni, ale no i naprawdę jest bardzo fajny, ale za to ten jest cudny i może ktoś mi powie, że tamten jest ładniejszy i jakby okej, rozumiem, ale ten mi się bardzo podoba. I bardzo mu właśnie pasuje ta zwykła maść. Czekajcie, jest jeszcze, są jeszcze jakieś konie? Nie, także chyba na razie właśnie to wszystkie. I y, fajnie jest właśnie, że im to tak, mm, te gwiazdy się ruszają na grzbiecie. To jest ogólnie mega fajne i mega daje taki klimat świąteczny. Y, właśnie. Jeszcze sobie zobaczymy na zwierzaki. Mm, dobra. Ogólnie chyba są właśnie te z zeszłego roku. Czy nie? Czekajcie. O. No tak, są te z zeszłego roku. Yy, także w ogóle fajnie bardzo. Właśnie to jest do tych, co było ostatnio, zwierzaków. No, ale ogólnie stary jest bardzo na przykład ten model kota. I myślę, że skoro takie właśnie starsze konie przenoszą je gdzieś z zimowej wioski, to yy, myślę, że to samo powinni zrobić ze zwierzakami i tam też je dać yy, w obniżonej cenie, tak szczerze mówiąc. Proszę, musisz nam pomóc. Otrzymaliśmy zgłoszenia dotyczące problemu z dekoracjami na Jorwiku. Yy, dobra, czyli teraz musimy dojechać do Moorland. Już po prostu wam to skipnę, już się zobaczymy, jak już tam yy, dojadę, bo to pewnie się będzie teraz długo ładowało. Dobra, już ogólnie jestem. Yy, już to sobie właśnie pojedziemy. Nie wiem, o co tutaj chodzi, bo ogólnie zbyt dużo właśnie spoilerów odnośnie yy, zimy nie widziałam. Mm. Ogólnie trochę nie rozumiem, co tu zrobić. W sensie, czy mamy tu wybrać tą dekorację? Czy co my tu mamy zrobić?
Ogólnie nie wiem, co tutaj zrobić. Yy, czy mamy to po prostu to wyjąć, czy co mamy zrobić? Bo, mm, bo w zadaniach było, że pójść na Jorvik i pomóc dekoratkowi z dekoracjami. A ja nie wiem za bardzo, jak mogę pomóc, bo nie wiem, czy ja, czy ja mam je po prostu powyjmować, czy y, co mogę z nimi zrobić. Ogólnie to ciężko mi mega powiedzieć, czy mamy je po prostu powyjmować, y, czy co my mamy zrobić. Jeszcze tam pójdę, może jak tamte powyjmuję, to y, coś to da. Nie wiem, a jak nie, to po prostu przejdziemy do kolejnych zadań, bo totalnie nie mam pomysłu, y, co z tym można zrobić. Ogólnie y, to tak jak właśnie widzieliście, mi się coś zacięło, nie mogłam nic zrobić, także się przelogowałam. Kompletnie nie mam pomysłu, co można by było właśnie zrobić w tamtym zadaniu. Znaczy no, myślałam, że to może powyjmować te ozdoby, albo je rozłożyć czy coś, no ale niczego nie mogłam zrobić, bo non stop mi się coś zacinało. Więc wróciłam do zimowej wioski, po prostu zobaczymy sobie na inne zadania. Hmm, nudy. O cześć, Zoe, jestem Ogłówka, opiekuję, opiekuję się magicznymi końmi w zimowej wiosce. Nie masz może wolnej, nie masz może wolnej chwili, prawda? Fa- masz fantastycznie. Jak pewnie widzisz, zimowa wioska ma w sobie sporo magii. To logiczne, że przyciąga część magicznych koni z Jorviku. Ja moim zadaniem jest między innymi dopilnowanie, żeby wszystko było u nich w porządku. Sprawdzić może, czy wszystko w porządku u koni. Przyda mi się twoja pomoc, dopóki mój bark nie będzie w lepszym stanie. Brinksle się zdublowały. Dobra. Dobra. I teraz musimy do niej wrócić. Dobra. Dziękuję. Czuję w kościach, że to nie jednorazowe zadanie, więc jeśli znajdziesz chwilkę, możesz każdego dnia wpadać i mi pomagać. Okej. Mm. Czy jeszcze coś jest nowego? Yy, tak. Yy, I ogólnie yy, to miejsce, gdzie musimy pojechać, to chyba jest właśnie tutaj. Cześć Zoe, zajmuję się opieką nad dziećmi w tej wiosce. Kocham to, mogę cały dzień spędzać z małymi krasnalami i uroczymi zwierzątkami. Wiesz, jaka jest różnica między małym a dorosłym krasnalem? Chodzi o wąsy. Jeśli są wielkie i pokaźne, to znaczy, że krasnal jest dorosły. Spójrz tylko, ale się zmęczyły zabawą w śniegu. Zwierzęta jeszcze bardziej potrzebują chwili wytchnienia. Dobrze, dzieci, na razie wystarczy zabawy. Zwierzątka muszą odpocząć. Zdenerwowane popiskiwanie. Mówię poważnie, nie kaprysimy, czas na drzemkę. Orety, nie jest dobrze. Zoe, pomóż mi, no możesz mi zabrać wszystkie krasnale? To biedne zwierzątka muszą odpocząć, skoro mają się bawić przez całą zimę. Dobra. Mm.
A, czyli po prostu musimy w nie powjeżdżać? Dziękuję, Zoe, masz smykałkę do dzieci. Mm. Dobra. To już ogólnie wszystkie zadania nowe tegoroczne, których nie było wcześniej. No wiadomo, jest jeszcze to zadanie z dekorowaniem, ale yy, właśnie nie mogę go coś zrobić. Myślę, że już właśnie w następnym odcinku, jak będzie osób właśnie mniej na serwerze, to może nie będzie mi się tak zacinało i dam radę je zrobić. Yy, także to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał i pa!